Witam serdecznie z natury matki. Kochani, co naprawdę kryją podziemia Watykanu? Czy zadawałeś sobie te pytanie? Może mogłeś przeczytać w internecie <clears throat> informację, że tam jest ukryta wielka biblioteka, że niewielu ma do niej dostęp. To tylko początek wielkich tajemnic. <clears throat> Jakkolwiek księgi, które tam zostały skryte przed światem, naprawdę nigdy <clears throat> nie zobaczyły naszego świata. Wszelkie tajemnice poprzez wieki były pieczołowicie pieczętowane w taki sposób, aby maluczcy nie dotarli do prawdy. I tak powstał świat zakłamania. <clears throat> Świat iluzji, świat zwodniczy, świat oparty na rytualnej magii. Bo <clears throat> jak się bliżej temu przyjrzysz, wiesz, że świat iluzji to czary, że rytuały, które powszechnie się wykonywało, miały za zadanie wprowadzić ciebie w trans, utrzymać ludzi w hipnotycznym śnie. I to nieważne, <clears throat> że ty osobiście w tym nie uczestniczyłeś. Chodziło o globalną naszą świadomość. Jesteśmy jedną świadomością i ten rytuał wykonywany jako rodzaj łudu, jako projekcja wibracji hipnotycznej usypiającej naszą świadomość. <clears throat> Bo w ten sposób zaistnieliśmy w koszmarnym śnie, w paranoi, w nieświadomym niewolnictwie. Niewolnictw, niewolnik jest najbardziej zniewolony, kiedy o tym nie wie, kiedy jest, nie jest tego świadomy, <clears throat> kiedy już myśli, że nadzorca nie stoi z, nad nim z batem, że ma zdjęte kajdany, I nie chce dostrzec, że ma internet, że ma komputer, że o każdym kroku, o twojej lokalizacji wie system, wielki Pan, <clears throat> że on ma cię w garści, że podpisał ci cyrograf, a ty się zgodziłeś i wziąłeś kredyty, wziąłeś hipotekę po to, aby zaprzedać swego ducha, po to, aby zaprzedać siebie <clears throat> na wieczne czasy. I tak trwał świat paranoi. Rozwikłanie tych tajemnic, stanięcie z tego prawdą, że to nie były żadne <clears throat> zbawienne religie, że to był świat łudu, że to był świat hipnozy, bo <clears throat> wystarczy tylko, że zobacz, gdyby ciebie czy twego bliskiego powieszono na krzyżu, boleśnie wbijając mu gwoździe, włócznie, koronę cierniową i wykonując nad nim liturgiczne obrzędy, jakoby to, <clears throat> podając innym jego ciało, jakoby to inni w symbolice, ale pili jego krew. Normalny człowiek stuknąłby się w głowę. Dziecko powiedziałoby, że to jest okrutne. Dlaczego <clears throat> tak niewielu reagowało? Bo byli w hipnozie. Prawdziwe słowa miłości płynące z serca były rodzajem odrzucenia, odrzucały. To był świat przewrotny. On kazał ci uciekać i kazał wyrażać pogardę, ośmieszenie na każdego, kto chciałby to obnażyć. W tym świecie popadał w niełaski. Rządził system. Kim jest system? Demon śmierci. Demon, który zawładnął tym światem. <clears throat> I H S. Bogowie egipscy przesiedlili się i zasiedli na siedmiu wzgórzach ze stolicą w Watykanie, a podziemia były jawnymi, ale też ukrytymi, wielowymiarowymi tunelami, w których to nadzorujące ten system śmierci z jawną stolicą tego, który rozdawał kart, karty na miejsce Bestii. Dokładnie to pokazywał. <clears throat> Trzymał jako symbol gadzią laskę, którą <clears throat> będzie przygarniał niesforne owieczki. To on decydował o wojnach, o tym, kogo ukoronować, o tym, <clears throat> kogo zdymisjonować. <clears throat> I jakże niewielu z tych, którzy czuli się wybranymi, tych, którzy czuli się powołanymi, naprawdę głęboko opętanymi, byli głęboko świadomi tego, w czym są, bo doświadczali tak zwanych spotkań pierwszego kontaktu z demonami, z kosmicznymi bytami, które ich wspierały, <clears throat> które pokazywały im wrota piekieł, do których mogli wejść, w których dosłownie otrzymali od bestii w prezencie bogactwa. Dostali zaszczyty i obietnice, że będą sprawować wiedzę, władzę po wsze czasy. Tak, będą zamyk trzymać wiedzę. <clears throat> Dlatego były palone wiedzące kobiety. Dlatego <clears throat> milionami palono ludzi na stosie. Każdy, kto dzielił się prawdą, był wyszydzany jako heretyk i palony na stosie. Myślisz, że się coś zmieniło? Nic z tych rzeczy. Dalej trwa plądrowanie umysłów ludzkich. <clears throat> Przypatrz się telewizji, przypatrz się tubom, które poprzez energetyczne tunele, demoniczne świątynie świata śmierci, świątynie Łudu, gdzie dosłownie tak można nazwać ten kult, gdzie <clears throat> wszędzie drążono krew Jezusa. Pito jego krew, jedzono jego ciało i tymi liniami wszystkie te obiekty były połączone, ale również tunelami, w których były przejścia w inne wymiary. I tam dostarczano dzieci, tam dostarczano kobiety, tam dostarczano właśnie małe dzieci, niemowlęta, które gady zajadały na ucztach wraz z wybranymi ludźmi, którzy byli namaszczeni, którzy zostali namaszczeni przez <clears throat> siewców śmierci, przez świat śmierci. Świat, który dał ziemi erę okultyzmu. Zamknięcie wiedzy, zamknięcie magicznych ksiąg, zamknięcie ksiąg, które <clears throat> obnażały prawdę, było tylko przyczynkiem, bo ten przybytek skrywa wiele tajemnic. To, co widzisz, jest tylko namiastką, jest tylko przykrywką dla robota, który zjadając mięso, jedząc je rytualnie, mówiąc, że jem, spożywam ciało Jezusa, że piję Jego krew, taki wampir, taki kanibal nie mógł zobaczyć prawdy. Był pełni w hipnozie i w pełnym władaniu <clears throat> świata gadów, świata dosłownie diabłów, które używały jego umysłu jako narzędzia, który miał z tego wyszydzać, który miał <clears throat> wręcz ignorować, a potem atakować każdego, kto chciałby o tym powiedzieć. Nie łudź się. Obnażanie prawdy było głęboko torpedowane. Powszechna <clears throat> cenzura nie pozwalała o tym mówić. Możliwa była tylko dezinformacja, aby ludziom zamglić. Dlatego obnażenie prawdy o <clears throat> stolicy Piotrowej, <laughs> w której Piotr nigdy nie był, jest wielkim początkiem obnażenia bestii. Bestia to program, <clears throat> to moc, którą to my de facto oddawaliśmy bytom, bytom innego świata, bytom, które posiadły naszą moc, które odwróciły rzeczywistość, które załamały światło i stworzyły na ziemi świat mroku. A na ironię, piękne miejsce świata matki uczyniono tronem wielkiego potwora, <clears throat> który zasiadał i sprawował władzę również poprzez <laughs> oblicze medialne swoich namiestników.
Aby było zabawniej, występowali w sukienkach, aby było zabawniej, aby <clears throat> móc nimi władać poprzez dewiację, zakazano im spełniania się, chociażby z kobietą. Dlatego doświadczenia podsuwały im dzieci, dlatego <clears throat> trwały transfery dzieci i transporty, które niknęły, w których <laughs> nie byliśmy świadomi, że tysiące, setki tysięcy dzieci na całym naszym świecie rocznie niknęło. Tego nie nagłaśniano. Podziemia Watykanu są mrocznością w naszym koszmarnym śnie. <clears throat> Obnażenie o tym prawdy jest zaprzestaniem zasila- zasilania demonicznej świątyni, demonicznej sekty, która zawładnęła naszymi umysłami właśnie poprzez hipnozę, <clears throat> poprzez krwawe rytuały, w których to pozostawiono nam cząstkę świadomości i przekierowano poprzez umysł, abyś <clears throat> tego nie dostrzegał, abyś pozostał w swoim wąskim świecie, abyś spełniał się jako niewolnik, abyś czekał na swoją kolej śmierci, którą Pan ci zapisał, którą system ci zapisał. <clears throat> Tu wszystko było zapisane i program to realizował. Dawał ci myśli i złudzenia wyborów, których cieszyłeś się, że <laughs> przytrafiło ci się coś szczęśliwego. Naprawdę głębokie władanie było <laughs> przepotężne. Dlaczego z tego nie wychodziliśmy? To jest nasz wybór. Zasilanie tego egregora, zasilanie potwora, którego stworzyliśmy, było przeciwwagą do medytacji, do spontaniczności, do radości dzieci ziemi, które się budzą, które powstają z kolan, które mówią nie, które obnażają prawdę, <clears throat> które spychane są w przepaść, a zamiast tego Jawiło się ogrom fałszywych proroków. Tych, który, którzy mieli przejawić się jako fałszywe drogowskazy. Dlatego mówię, nie wierz mi. Nie chodzi, że mówię nieprawdę. Chodzi o to, abyś uwierzył sobie, abyś uwierzył w siebie, abyś energię, które tam oddawałeś, abyś je przywrócił. Bo tak prosto pada system i już nie uratuje go <clears throat> pilne zakeczupowanie kolejną dawką preparatu śmierci, preparatu rujnują-, rujnującego <clears throat> naszą energetykę. Ten świat nie ma szansy bycia, bo budzisz się ty, bo budzi się, budzę się ja w tym odczuciu, że to jest czysta miłość, że to jest światłość ze światłości, że to światło odnajduję i ono jest niezwykle potężne. To światło rozpuszcza mroki w krainie śmierci. W krainie, w którym, w której zabłądziłaś jako Dorotka, w krainie czarnego maga, czarnoksiężnika, w krainie os. Wychodzisz z tego świata i powracasz do życia w prosty sposób, że cały powrót jest odczuciem w twojej świadomości. Tu jest jedyny prawdziwy świat. Cały zewnętrzny świat jest światem projekcji, a manipulanci zewnętrznego świata, świata magii, wciąż podawali ci zwodnicze, w cudzysłowie, prawdy, <clears throat> abyś w ten świat uwierzył, abyś <laughs> przyjął, że on jest prawdziwy, abyś <clears throat> mówił, że no przecież zobacz, moje kredyty są prawdziwe, że moje rachunki przecież ktoś musi zapłacić, że zobacz, pieniądz słabnie, że pieniądz chcą opodatkować, że <clears throat> masz płacić za to, że go używasz, że pieniądz ma swój termin przydatności do użycia.
To były kolejne projekcje, to były kolejne hmm, programy dla niewolnika, aby nas udupić. Ale ty to zmieniasz. Zmieniam to ja w tym odczuciu, że ja to miłość. To jest miłość prawdziwa, to jest miłość, w której odczuwasz, <clears throat> że żaden demoniczny świat, żaden Jahwe nie ma nad tobą władzy. Że Jehowa jest demonem śmierci, jest okrutnym, absurdalnym bytem, mordercą dzieci, gwałcicielem, władcą zarządzającym ziemią, demonem wojny, zarządzającym ziemią poprzez pedofili, poprzez homoseksualistów, poprzez wynaturzonych, opętanych, których umysłem zawładnął w tym hipnotycznym śnie, w których poprzez stolicę bestii Watykanu trwał ten proceder i trwała grabież, trwało mordowanie, trwały rzezie, trwało zjadanie żywcem <clears throat> dzieci porywanych matce. Dlatego podawano nam y, hodowlę kurniki, bo w taki sposób my upoważnialiśmy te gadzie światy do tego, że one mogą nam dawać to samo, że jako boskie istoty rozpoczęliśmy świadomie zjadać innych, dlatego <clears throat> dla panów tego świata ustawiliśmy siebie w eksperymencie, w łańcuchu pokarmowym. Dlatego jest tak ważne wyjście z kanibalizmu, bo on daje ci wyjście z otępienia. Już się nie zaśmiejesz, bo to ty byłeś w hipnozie, bo to ty czyniłeś łudu innym, mordowałeś ziemię i obniżałeś naszą świadomość zbiorową. Właśnie to czyniąc, zjadając naszych braci, starszych braci <clears throat> i czyniąc łudu na naszym bracie, czyniłeś to na mnie, czyniłeś to na sobie.
Już na to nie pozwalam. Taki świat odchodzi, taki świat znika. Można wiele jeszcze mówić o tajemnicach, których kryły lochy Watykanu, których kryły podziemia, ale chodzi o to, że te nisze, te czeluście, te wrota piekieł po prostu zamykam, bo ich otwarcie nastąpiło tylko we mnie, w tym sensie, że w naszej świadomości, a rozczłonkowanie nas pozwoliło na <clears throat> oddzielne w tym rozdzieleniu, na łatwe zawładnięcie naszej świadomości, mówienie nam, że jesteśmy oddzielni. W taki sposób nami władano poprzez ego, poczucie wyższości, poprzez <clears throat> zwodnicze oczekiwanie, że tylko może przyjść Mesjasz i nas wyzwoli, albo kosmiczne istoty przybędą i <clears throat> nas wydobędą z kłopotów. A to były diabły. To były złudzenia. One nie przejawiały się, bo ich zadaniem było pilnowanie trzody, było doglądanie nas. Dlatego jeśli nadal na forach internetowych wklejasz <clears throat> takie informacje, to przyczyniasz się, przyczyniałeś się do rozpowszechniania właśnie dezinformacji. Świadomość naszej istoty jest niezwykle potężna, jest niezniszczalna. Żaden demon, Jahwe, Allah, Ozyrys czy <laughs> jakikolwiek diabeł nie ma nad tobą mocy, kiedy ty <clears throat> nie dasz mu tego uwierz- uwierzenia. Mu jej nie dasz. Dosłownie. Jest to ten sam efekt, co uwierzenie w czarnego kota. Dlatego życzę Tobie takiego oprzytomnienia i tym się dzielę taką refleksją, że cały ten świat <clears throat> powstał jako loch śmierci, jako piwnica, jako głębia świata śmierci, w którym, w której to niewoli byliśmy wszyscy.
To oprzytomnienie jest prawdziwym wyjściem z niewoli, jest powrotem do domu i tego Ci życzę. Kocham Cię.